Tutaj jest, tam jest młode małżeństwo.
Couple that wife always beating you all the time. Come on.
Twoja żona ciągle cię bije. Wyjdźcie.
My name is Ogbu Emmanuel.
Nazywam się Ogłe Manuel, ja jestem tym, o którym mąż Boży prorokował, że żona go ciągle bije.
I'm the one that prophesied that his wife always beats. Each time that me and my wife get a little quarrel, problem like that, or I want to correct her, she don't want to listen to me.
Za każdym razem, kiedy trochę z żoną mamy problem i ja chcę ją skorygować, to ona nie chce mnie słuchać.
Just a little bit of for me to correct her, she will just beat me.
I zaraz ona mnie uderza.
Last 2 months, she beat me on my mouth, my blood come out.
2 miesiące temu tak mnie uderzyła w twarz, że aż krew poszła.
She don't have affection for me at all.
Ona w ogóle mnie nie kocha, ona nie ma emocji do mnie.
No affection. Since I married her 2015, I've never feel as married man.
Ja poślubiłem w 2015 i nigdy nie czułem się, jakbym był mężczyzną, który ma żonę.
How does the married man feel?
A jak się czuje mężczyzna, który ma żonę?
They feel happy with their wife attracted.
Czuje się dobrze i atrakcyjnie.
So he used to beat you, Abi?
A więc ona cię bije.
Yes, very well, man of God.
Tak, i to bardzo, mężu Boży.
My name is Obiora Edith.
He used to beat your husband.
Ja nazywam się Obra Meryt i ty bijesz swojego męża?
Yes, whenever I'm angry, I get angry and slap.
Tak, za każdym razem, kiedy jestem zdenerwowana, to ja go biję.
Most of the times, I'm always angry whenever I'm close to him.
Większość czasu ja jestem zła, jak jestem blisko jego.
I don't know why.
Ja nie wiem dlaczego.
Oh yeah, close to him and see whether you'll be angry.
Podejdź do niego bliżej, zobaczymy, czy się staniesz zła. Czas świadectwa.
Emmanuel.
Emanuel, Bóg z nami.
Our name is Mr. and Mrs. Obiora Emmanuel.
Nazywamy się Obiora Emanuel.
We thank God for today, for the deliverance that God has given us last week Sunday.
Dziękujemy Bogu za dzisiaj, za uwolnienie, które Bóg dał nam tydzień temu w niedzielę.
So, man of God, last week Sunday during mass prayer, man of God prophesied towards my area.
Mąż Boży podczas modlitwy zaczął prorokować i
He said that there's a young couple over there.
powiedział, że tu jest młode małżeństwo tam w tamtym regionie, gdzie żona ciągle bije.
The wife always beats. So, <laughs> I just think about it 1 minute because I know what is happening in my home.
Ja nawet minutę o tym nie myślałem, bo ja wiedziałem, co się dzieje w moim domu.
Immediately I jump out from my seat.
Ostatecznie wyskoczyłem z mojego siedzenia
Yeah. So as I'm going around to that side,
i poszłem na drugą stronę i poproszono mnie, abym wziął swoją żonę.
they asked me to go and bring my wife. On the process for me to go and bring my wife, I saw her coming out. <laughs>
I chciałem...
You're so happy and you're laughing, smiling today.
Jesteś taki szczęśliwy, taki radosny.
Yeah, over happy because I know I'm free.
Tak, ja jestem przeszczęśliwy, bo wiem, że jesteśmy wolni.
You know, man of God said that we are young.
Wiecie, mąż Boży powiedział, że my jesteśmy młodzi.
Yeah, as you can see, I'm young.
Widzicie, że jesteśmy młodzi.
And my wife is very, very young as well.
Moja żona jest też bardzo, bardzo młoda.
So, I married
Poślubiłem ją w 2015 roku.
in the year 2015. And to be frank with you, now, as you can see me try to explain to my man of God that I never tested what's called happy home.
Żeby być szczerym z wami, tak jak widzicie, jak po prostu próbowałem mężowi Bożemu wytłumaczyć, że nigdy nie miałem szczęśliwego domu.
Before I married my wife, I'm somebody that brought up from the Christian home.
Zanim poślubiłem moją żonę, byłem kimś, który pochodzi i jestem kimś, kto pochodzi z chrześcijańskiego domu i zawsze podążam za Bożymi regułami.
I always try to follow the rules of God. I prepared myself for this marriage. There's many women, girls around me, but I separate myself from them like 1 year in order to look for a good partner.
I było wiele kobiet wokół mnie, ale ja zdecydowałem się dystansować od nich, aby szukać dobrego partnera dla mnie.
After that, I checked myself very well. I remember this fine, beautiful lady here.
I sprawdziłem to wszystko i
So I decided myself to approach her by making call to her, first calling her for the first time.
ja zadzwoniłem do niej i zapytałem się, czy ty poślubisz mnie, czy zostaniesz moją żoną.
I asked her, will you marry me? Can you be my wife? I married my wife. Trouble starts.
I od momentu, kiedy ona to zrobiła, zaczęły się problemy.
So that time, my wife, she's just a young lady from secondary school.
W tym czasie
She just finished her secondary school.
moja żona była bardzo młodziutką osobą, która dopiero skończyła szkołę średnią.
So immediately we come into her house, she's in social media, always with her phone, busy.
A ona ciągle ze swoim telefonem w mediach socjalnych.
So no time for me. I told her, I talked to her about that, asking her, please concentrate, leave this phone for some time, and at least let us talk.
I ja mówiłem do niej o tym, proszę, zostaw ten telefon chociaż na jakiś czas i żebyśmy byli ze sobą, żebyśmy mogli jako mąż i żona pobyć ze sobą.
Let us reason as husband and wife. As I begged her, she refused to listen.
I kiedy prosiłem ją, to ona zawsze nie chciała słuchać.
But I told her that this thing that they are doing now, I know how to do it very well.
Ja powiedziałem jej, że jeżeli ty to będziesz robić, to ja też zacznę to robić.
When I start my own, it's going to be fire.
I ja zacznę też to robić i będzie wtedy ogień.
She refused.
I ona była i tak przeciwna.
So I give her time to stop. She refused.
Dałem jej czas, aby przestała, a więc wyciągnąłem swój nowy telefon, załadowałem WhatsAppa i zacząłem
Then I started my own, bring out my new phone. That download my WhatsApp and social media, Facebook, see friend requests of ladies, fine, fine ones.
<laughs> szukać relacji przez telefon.
So as I start my own, it's become fire.
I jak ja to zacząłem, to zaczął się ogień.
So nobody is listening to each other anymore. So, okay, let me forget that one. This happened immediately our marriage, though.
A więc to się stało
It doesn't take long like this last year, more especially this year.
od razu,
That's when I started developing another habit of drinking alcohol.
jak po prostu tylko wzięliśmy ten ślub. Później ja z tego wszystkiego zacząłem pić alkohol.
What caused that is too much of disrespecting, beating me.
A było to dlatego, że po prostu czułem się nierespektowany, nie słuchała się mnie, nie umiałem sobie z tym poradzić.
You understand? Beating me in the sense that I cannot win her from talk. If I talk one, 20 talk will come out from her mouth.
Ja powiedziałem jeden zdań, a ona 20.
And if I'm trying to calm her Down as a husband near her by asking her, what's the problem now?
I kiedy jako mąż próbowałem się zbliżyć do niej, mówię, to zaraz słyszałem tylko bam.
Please tell me now. I will hear bam. To be glory of God, I thank God for being in this synagogue today because I've been yearning to come this place because I know this man of God is the only person that can solve this problem.
Dla chwały Bożej. Dziękuję Bogu, że jestem dzisiaj w synagodze, ponieważ ja pragnąłem tu przyjechać na to miejsce, ponieważ tylko mąż Boży może rozwiązać ten problem.
Thank God for what happened last Sunday. After prophecy of last Sunday, I'm very, very happy with my wife.
Dziękuję Bogu za to, co się stało tydzień temu w niedzielę. Od tego momentu jesteśmy szczęśliwi ze sobą.
Yesterday we are walking toward that side.
Ja jestem szczęśliwy z moją żoną.
She hold my hand here.
Ona od tego momentu, jak chodzi, to wpatrzona we mnie i trzyma rękę cały czas tutaj.
Now, if you look at what, if you
Can you demonstrate what you are saying?
Możesz jeszcze raz pokazać, co mówisz?
like this,
Tak o.
You mean it was strange?
yeah, it was strange.
To tak nie było wcześniej. Tak, to nie było.
And she's not ashamed.
I ona się nie wstydzi.
She's just focusing on me.
Ona cały czas skoncentrowana jest na mnie teraz.
And you can see now, if you look at, we are sitting there, if she's feeling tired, she will be resting her head.
A teraz jak jest zmęczona, to swoją głowę położy
I'm very,
So you mean she never used to do all this before?
na mnie. No mówisz, że ona tego nigdy wcześniej nie robiła.
all this thing, I doesn't deserve it.
Nie.
Instead, it was beat.
Yeah, if she do like mistakenly do like this, and she find out that she's doing it, she no, you don't deserve it.
Jak się nieraz tak, <laughs> to po prostu robiła tak, że on kładła głowę i w
You understand? But I thank God that I deserve all this.
Amen.
momencie się ocknęła i mówi, ty na to nie zasługujesz.
Emmanuel.
Emanuel.
Our name is Mr. and Mrs.
Nazywamy się Pan i Pani Obiora Emanuel.
Obiora Emmanuel. Last Sunday, man of God gave us a prophecy.
Tydzień temu mąż Boży dał nam proroctwo.
Then it was after mass prayer, I was sitting down, resting my head on the chair next in front of me.
Kiedy to
When I heard there is a couple here that the wife always beats, I was like, who does that?
akurat byłam wtedy na krześle, siedziałam, moja głowa była oparta o krzesło przede mną i ja słyszałam, jak mąż Boży mówi, że jest tutaj małżeństwo młode, gdzie żona bije męża.
I raised up my head to know who the person was. And then I looked beside me and find out my husband was no longer the same place with me. I said, wow, so it's me.
I wtedy ja szukałam, kto to wyjdzie.
Then I said, I am not going out.
Ale patrzę, a nie ma mojego męża obok mnie, więc wtedy zrozumiałem, że chodzi o mnie.
Beside me, I was just telling myself, unless the whole Russia come and carry me out. I can't see myself standing here.
Ja tu nie wyjdę nigdy w życiu.
For what now? So before I don't know what just made me to carry my bag.
Ale zanim on, ja nie wiem, co to się stało, że ja wzięłam moją torbę
Even the two husband and wife that was big, they were heavy. Before you pass them, you have to say, excuse me. I found out they were not, the space was just big for me to pass.
i wszystko było tak, że mogłam wyjść i przyszłam i wtedy zrozumiałam, gdzie ja jestem.
Until when I entered, when I came to this place, then I realized where I was. I became more angry.
I stałam się taka zła w środku.
Like, what is this man saying?
Mówię, co on mówi?
I was so angry at my husband again.
Byłam taka zła na mojego męża znowu.
So after the prayer last Sunday,
I po modlitwie w zeszłą niedzielę Ja widzę mojego męża jako mojego męża.
I now see My husband as my husband. Unlike before, whenever I'm close to him, I'm always sweating.
Ale wcześniej, za każdym razem, kiedy byłam przy nim, ja się pociłam.
I don't know why. Even if it's under air condition, I always sweat.
Ja nie wiedziałam dlaczego.
I one day asked him, don't you think it's a mistake getting married to you?
I mówi, nie wiesz, co to był jakiś błąd, że ja wzięłam ślub z tobą?
See, as I was sweating together with you, imagine that. And then you say you are not normal.
Co to ma znaczyć? Co ja jestem przy tobie, to ja się pocę.
And then I realized truly I wasn't normal because I have spiritual husband, which I know.
A on mi powiedział, ty nie jesteś normalna. I ja zrozumiałem, że ja naprawdę, ja nie wiedziałam, że... Ja wiedziałam, że jestem nienormalna, ponieważ wiedziałam, że mam duchowego męża.
And then I kept praying. And thank God that after every I came here and I was delivered.
I ja dziękuję Bogu, że tutaj po tym wszystkim przybyłam i zostałam
Praise be to Lord Jesus.
How do you beat your husband?
uwolniona. Jak biłaś swojego męża?
Whenever I'm angry, because everything he does is negative.
Za każdym razem, kiedy byłam zdenerwowana, ja nic pozytywnego w nim nie widziałam, zawsze tylko negatywne.
I don't see positive in him. It's only when he's not around that I'll be seeing good. I'll be like, ah, this man is really a good man. But whenever he comes back, Chineke, I will be seeing another person.
Za każdym razem to po prostu, <laughs> jak go łupłam, to tylko raz.
So whenever he's talking to me, I don't see like, I will be saying, why is he giving me this advice?